Odcinek drugi. Jesteśmy w Galerii Północnej, półmetek za nami, ale nie poddajemy się, dajemy radę do wieczora. Chyba ty.
Proszę pani, pani coś nam powie do mikrofonu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co pani tutaj robi z nami?
Yy, Wspieram sprzedaż wspaniałych produktów pyszności dla psów.
A co pani ma dzisiaj ze sobą?
Yy, Przede wszystkim e, przysmaki, zabawki oraz e, elektrolity dla psów w formie płynnej.
A co to są te elektrolity?
Napoje wzbogacone minerałami takimi jak sód, potas, fosfor oraz dodatkowo zawierają prebiotyki. Wspomagają układ pokarmowy i szybko i skutecznie nawadniają psy.
O proszę. Zobaczcie, tak wyglądają. Gdzie można je kupić?
Można je kupić w sklepie Zwierzakowe Rancho w Warszawie.
Najlepsze sklepy zoologiczne tylko takie produkty posiadają, więc wiecie co zrobić. Szukajcie fantastycznych napojów izotonicznych. Dobrze powiedziałam?
Tak jest, napoje izotoniczne, elektrolity w płynie dla psów. Jest też wersja kocia, która zawiera dodatkowo taurynę, niezbędną dla kotów.
Super, fantastycznie. Dziękujemy pani Marto, do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia.
No to kilka słów do mikrofonu. Co macie, co robicie i dlaczego wy?
Zajmujemy się produkcją naturalnych przysmaków dla piesków. Od dwudziestu dwóch lat jesteśmy w internecie i to jest nasza pasja, to jest nasza pasja, tym się zajmujemy.
O kurczę, kawał czasu. Sami to robicie?
Sami to robimy, wszystko jest całkowicie naturalne i suszymy w niskich temperaturach. Jako jedyna firma w Polsce mamy pozwolenie weterynaryjne na suszenie mięsa w niskich temperaturach.
Strona internetowa?
Samomięso kropka p l.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.
Pozdrawiamy, dziękujemy, do zobaczenia.
Targi za nami, a jest dzisiaj z nami Kasia z Petshine'a.
Cześć wszystkim.
Kasiu, co dzisiaj masz dla nas ciekawego?
Saszetki, kupa worki, uchwyty, smycze, jest kilka fajnych rzeczy.
Powiedz mi, jak atmosfera na naszych targach?
Fantastycznie, bardzo lubię być z wami wszystkimi.
No to co, kiedy się widzimy teraz następnym razem?
Kolejny raz, piętnastego czerwiec, pies na medal, Bemowo. Zapraszam.
Wpadajcie, do zobaczenia, zapraszamy.
Zapraszamy.
Proszę pana, kilka słów do mikrofonu, do telewizji.
Ale w jakiej, w jakiej sprawie? Ja, ja tu się nie znam, ja tu tylko sprzątam, proszę do żony, jak będzie żona, dobrze?
Yy, yy. Nie, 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 gdzie do żony?
Nie, nie, nie.
Tak?
Dzień dobry, witamy na targach.
Dzień dobry, dzień dobry.
Co wy tu macie ciekawego?
No, mamy legowiska dla piesków y, i torebki ręcznie robione z motywami psimi, z łapkami, z kotkami.
Pierwszy raz na targach?
Nie, nie, już trzeci raz w tym miejscu.
Trzeci raz. Gdzie teraz będziemy mogli was spotkać?
Y, Teraz prawdopodobnie będziemy chyba Wrocław.
Chyba Wrocław, czyli jutro.
Nie, nie, Wrocław, nie, nie.
Nie jutro? Jutro jest też Wrocław.
Też, też, ale nie, nie, to będziemy chyba w przyszłym miesiącu we Wrocławiu.
W przyszłym miesiącu.
Tak, tak.
Dobra, kochani, zobaczcie, co mamy tutaj ciekawego. Jakie fantastyczne legowiska.
Tak, proszę pooglądać.
W fantastycznie niskich cenach.
Zapraszamy serdecznie, tak, ceny są bardzo dobre.
Bardzo dobre. O, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Ktoś tu uciekł z naszego stoiska.
Nawet Reksio.
Nawet jest Reksio.
Pytasz mnie, co ci dam?
Nie znam.
Nie znam? Nie znam. A co wy tu robicie? Kim jesteście?
Sprzedajemy schodki, transportery, norki, wszystko.
Co sprzedajecie ciekawego?
Posłania.
Sami robicie?
Sami. <laughs> Polska produkcja.
Polska produkcja, super. Kochani, jest z nami także DogPro. Co macie dzisiaj na targach?
Dzisiaj polecamy nasze wspaniałe notesy, z którymi możemy zaplanować wyjście z psem albo ewentualnie trening. Również polecamy nasze piłeczki wspaniałe, gdzie psy doskonale się bawią tymi piłkami, albo takie twarde, albo takie ażurki, które no, są wspaniałe dla psa. Także zachęcamy bardzo serdecznie.
Super, dzięki wielkie.
Dziękujemy.
A czemu pani ucieka? Nie, ja chcę z panią porozmawiać, pani nie ucieka, pani ucieka, ja pobiegnę za panią, co to ma być? Kilka słów do mikrofonu. Kochana, kilka słów do mikrofonu. Z czym wy dzisiaj jesteście, co wy macie, co za nowości, pokazujcie szybciutko.
Jesteśmy dzisiaj z towarem dla pieska i kotka. Mamy różne przysmaczki, karmę mokrą, przysmaczki liofilizowane, coś dla pieska mokrego, suchego, coś może na kleszcze, jakiś pasztecik, a może popcorn dla pieska.
Na kleszcze? A co macie ciekawego na kleszcze?
Second Fit Miralsa, bardzo fajne.
Co to robi?
Dosypuje się do karmy i uwalnia pieska od kleszczy.
A z tych nowości dla kota?
Bardzo fajne kremiki. Jest fajna opcja, ponieważ mamy pięć sztuk w takim pudełeczku. Kotki bardzo lubią. Do karmy taki dosmaczacz. Ewentualnie o, coś fajnego. Chrupkie z zewnątrz, mięciutkie w środku.
Super. Dzięki wielkie, trzymajcie się, do zobaczenia.